First, let's get whatever's in that locker.
Właśnie, gdzie ta szafka?
Combinations two five two.
Fajnie, a one nie są podpisane, więc skąd masz pewność, że to jest ta szafka? Zegarek, wow.
What's this thing?
Probably an observation device. Should put it on your arm.
Okej.
Need to find an open space. Clear view of the moon.
Maybe a rooftop then.
O, pochodzimy sobie troszkę. Ej, ale tutaj trochę mgła opadła, widzę. Będzie okazja pójść tą bramę teraz przeczyścić. Ale łocie, panie, panie. Hmm. <laughs> Jak ja tam się dostanę? Oto jest pytanie. Jak ja kurde mam tam wejść? Przez strefę budowy jakoś tutaj?
That should be a high enough building. Better make my way up.
No fajnie, tylko jak? Od stąd jakoś? Oh man. Halo, jest tu jakiś też, żeby go wezwać? A, tutaj duchy są. Surprise attack! Kurde, ile tych bierze tych duchów. Ale mi pieprznął. Ja ci dam, kurde, draniu wredny. No one jak uderzą, to mocno. Okej, wyczyszczone z duchów, ale tu...
Are we ever gonna be done fighting?
Toughen up. No time for whining.
Bum! O, tam gruby jest. Oh no. A!
Parasolka ci padła. O. Cześć widzowie! Przerywamy odcinek, ponieważ Amongo z przyszłości chce nadać ważny komunikat. Mianowicie, jeśli chcecie, żeby kanał się rozwijał dalej, prosiłbym was o to, żebyście po obejrzeniu tego odcinka, jak i następnych odcinków, zostawili pod filmem łapkę w górę, subskrypcję, wcisnęli dzwoneczek i napisali jakiś komentarz. Na pewno Amongo przeczyta je i da wam serduszko. Więc pamiętajcie o tym, a teraz wracamy do odcinka. Nie, nie trafiłem. No, dobra, weszło.
Nice.
Sektor clear. Teraz, jak tu się dostać? Gdzieś tu powinien być generator jakiś. Najgorzej, że nic takiego nie widzę. Że móc jakoś na swobodnie wejść. Hmm. Ej, tu duchów w ogóle, o Jezu. Ej, why are you running?
That's the way.
Jak ja mam tu się wspiąć? Nie widzę nawet okazji. O, może tutaj. Okej. O, ile tam kotów jest.
Let's try to get higher. See a way up?
Nie, nie, ogień nie będziemy używać.
You're making me proud.
Hej, o, kociaksy. Co tam? Eh. O kurde. Dobra, mamy go. Myślałem, że go nie zgarnę, ale jednak się udało. Eee, e, e, teraz tak, dobra. Tędy wracamy, idziemy do góry. Ma wszystkie duchy. A jeszcze tutaj jest jakiś duszek. Zgarnięty. Idziemy dalej. Teraz pytanie, którędy dalej? O, tutaj jest. Dobra, windą do nieba. Jak to się mówi. Może tu będzie okazja, bo tu widzę, że jest przedmiot do zebrania dla kota.
There's corruption here.
Sure is. We'll have to clear it out first.
Padła. Pi, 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 pa, Nara. Nara. Okej. I po duszkach. Boom. And he's dead. Przedmiot dla kota. Hmm. Nie pokazuje mi nigdzie go tutaj. Może był na dole? Tam, gdzie koty siedziały?
Huh, hope that's all of them.
We made it. Now what do I do?
Use that observation device. Point it at the moon.
Tak, bo to powinno być teoretycznie tutaj. Ale go nie ma. Czyli będzie trzeba zejść tam do kota później. Dobra. Urządzenie użyć teraz, no okej. To używamy.
Aim the device at the moon and it'll start analyzing. I had Ed build something similar for Tengu watching before. That's how I know.
Tengu watching?
Co to będzie, co to będzie.
All right, this should work.
On to the next spot.
Ta. Tu widzę jednak nie ma. Czyli trzeba, trzeba troszeczkę cofnąć, no. Hmm, hmm, hmm. Wow, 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 wow. Hello. Miau. Kitty, kitty. Gdzie są wasze itemy? Nie wiem, pokazuje mi, że gdzieś tutaj? O, spadłem. Tu.
What's that?
Haha! Zcheezowałem to. Naklejka jakaś super Shinji. Zcheezowane. Oszukane. Dobra. Pora iść do kolejnej lokacji.
Look up.
No właśnie, słyszę go. Okej. To mi trochę skróci.
Tengu must like it up here. There's a ton of them.
Halo. Po drabince.
Tengu must like it up here. There's a ton of them.
No fajnie, za pierwszym razem usłyszałem.
Okej. Progres! Ej, to szybko jesteśmy na górze.
Now to find the tallest place here.
Chodźcie, trochę tych duchów tu jest. Mam rozumieć, że to są tengu. Myślałem, że tengu to są te latające, fruwające te. Nie wiem w sumie co to. Oh no. Oh no. Już nie miałem czym atakować ich. No cóż. W sytuacjach awaryjnych trzeba użyć tego ognistego wybuchu.
Nice view.
We haven't had much time to admire the moon, have we?
Makes for a nice breather.
Dobra, popatrzmy na ten piękny księżyc.
I'll have to thank Dad later.
Now we'll find out anything else here.
On to the next spot.
Oj, człowieku. O, w sumie skoczmy tutaj. Po drodze jest. W końcu tą bramę wyczyścić. Pytanie tylko, czy nie wyjebie się na głupi ryj. Dlatego odważny to będzie skok wiary, ale wolę to zapisać. Geronimo! Oh man. O, żyję! Ja żyję! Ja już widzę, kurde, tego wrednego zgreda.
Watch yourself!
Au, o kur... Kobieto! Przesadziłaś!
Do even better.
Idolo. K O, panowie. I zamykamy. Sektor clear. Mgła precz. O. Wisiorek kolejny. A to koraliki łucznika. Kurde, ja zapomniałem nawet, że taką broń posiadam jak łuk. Hej, Okitson.
Hey, how about a discount?
Eee, tylko jedzenie masz, nie potrzebuję jedzonka. Tak, szczerze powiedziawszy, dobra. Czy jakiś quest dodatkowy wleciał? Nie wleciał, ale sektora tylko zrobiliśmy. O kurde, o kurde, jaka to duża mapa będzie. Ja czuję się, jakbym tyle pobiegał, ale gówno zrobił. <laughs> Uż.
I don't really get ramen these days.
Well, somebody's gotta like what they've got here.
Ichira Kuramen. Okej. Nie, to jest dalej do questa głównego, ale my nie idziemy do głównego. Głównego questa to my ruszamy dopiero, jak już nic nie mamy co do robienia. Bo Amongo robi explore. Wszystkim dusze. Biednym duszom pomoże. Wow, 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 chill bro.
We're back here again.
Nothing we need here. Let's go.
O, znikły.
Up there ought to work. Let's make our way to the roof. It's gonna suck us in! This is bad! Down. We got sucked straight into one of their accretions. Only way out now is by fighting.
O kurwa. Au, au.
Nie ze mną te numery, frajerzy. Uh, uh, uh! Hadouken! Okej. Powiem wam, że Suiton jest dobry na takie skupiska.
Will you keep it down?
I'm on a roll, kid.
O, ja mogę to odbijać. W sumie w ich stronę, fajnie. Dobrze wiedzieć. Double kill! O nie, teraz bez głowy senpaie zaczęły łazić. Okej, potrzebuję się zaopatrzyć. Nie. Spalać! Ale Suiton się skończył. O nie, ogień. Ogień nie wymieram.
That should be the last of them.
Uh! Fuck you, assholes! Jaki jako to skupiska przybyszów, gdy jakiś napotkasz trafi do innego wymiaru, pokonanie wszystkich przybyszów, wrócisz do szybu i wraz z wszelkimi porwanymi duchami. No i prosty, że tak, kurde.
That was a close one.
I'll say, we need to be more careful. Can't always expect to get so lucky dealing with them.
E, ale duchów ile nałapaliśmy dzięki temu. Wpadliśmy może jak śliwka w kompot, ale było worth it. Jak dla mnie. O, o! No proszę, może tędy.
O! Jest dalej. Let's go! Się udało coś znaleźć. Dobra, czy tu jakieś duchy są do zebrania? Nie, ale tam coś... Nie dosięgnę. Mgła mnie zaweźmie, będzie gryźć.
Need to get higher up. Closer to the moon.
Arbuz. Dane dotyczące księżyca.
Good view of the moon from here. Time to use Ed's device.
Ed's always been running these strange investigations.
Dobra. Ostatnie.
But if it weren't for that work, all of Tokyo would be in a sea of fog by now. Odd as it may seem, all this must have a point. That should do it.
I co nam wykryło? A, musimy teraz przesłać.
That moon's pretty creepy when you look at it.
It's not like the sun doesn't light itself. So that means something's making it look that way.
Or we're reading too much into a big space rock.
Nie mam tu oddać mu. Aż tak zasuwać? A ja nie będę zasuwał, ja pójdę na skróty.
Probably.
I teraz cyk. Swobodne opadanie. O, patrzcie, akurat tu duchy są. Eins, zwei i drei.
There's no...
Ziu, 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 ziu. Jeszcze jakieś duchy? Nie. Ui. O.
Come on, let's send Ed the data.
Wonder what we'll learn from this.
Ja widziałem, że tutaj jest sporo duchów, których ja nie zebrałem jeszcze.
They're onto us!
I know.
That was rough.
O ty! Mnie tak kurde salwą potraktowałaś? Niam, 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 niam. Dobra. O, patrzcie, kogo tam widzę. Niezła próba, ale zdradził cię ogonek.
Mm. Frajerzy. Tanuki, tanuki ukryte. Cwaniuki. Bum, bum, bum. K O. To jest. O.
Wonder what this is.
Znowu coś dla kotów. Dobra, łapiemy tutaj duszki. Tu jest jeszcze jakieś drzewko.
That's the way.
Gdzie jest ten duszek? I poduszko.
You're changing my mind about you.
A, zbieranko! Tu jeszcze właśnie jest jeden. Do wyczyszczenia. Gdzie on ma rdzenia? To nie widzę. Halo, pokaż rdzeń. Nie chowaj go. Czy mnie to zrani? Nie, nie zrani mnie to. Widzę, że mnie to nie rani. Dobra, i duszki złapane. Nice! Pa, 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 pa. Hejo, Kitson. Oni tylko chyba jedzenia sprzedają te takie zwykłe kotki. No. A tyle tych kociarzy się tu rozrobiło. Dobra, zobaczmy, co wyniknie z tego księżyca. O! No dobra, myślałem, że ten. Że te oddaję, no.
Mam odebrać? Dobra. Halo?
Much obliged, K K. These readings are roughly what I anticipated. It seems the moon currently in the sky is indeed Luna herself. There are a few discrepancies, but they're within permissible range. Now, hold on a moment. Could these results fall within expected parameters because they're what I anticipated? Could my initial assumption of this moon's authenticity have led to the inadvertent realization of that premise? If instead we assume that everything in this world is a fabrication, then
Co?
But he hung up. What was so urgent about all this again?
Probably best not to overthink it.
<laughs> No.
That's his job.
Karmazynowy pierdoła i jego duszę.
Out of curiosity, what's that moon look like to you?
Farm fresh egg on a nice bowl of soba. Hell with the moon. Let's go.